Druga część.
Ile części?
Druga część.
Ile jest części?
To jest druga. Mm, okej. Okej. Idę zobaczyć, jak ona w ogóle zrobiła z tej matematyki, bo jutro ma test. I muszę zobaczyć, jak się poprawiła w ogóle. Jest tak leniwa. No. Serio?
Teraz idzie sprawdzić.
No nie mogę! Dobra, idę zobaczyć, jak ona w ogóle zrobiła z tej matematyki, bo jutro ma niby test i zobaczę, czy to, tą drugą jedynkę ten poprawiła.
Idę widzieć e, ten szóstkę.
Pią... Szóstka? Jak się to udało? To jakiś trudny test.
No, na mnie to łatwe. Bo dodać jeden, dodać jeden to dwa.
Teraz e, rób e, z tego, czekaj. Proszę. I rób e, w polskim, bo też masz dużo błędów. Tata robił to?
Tata co nie robił?
A pomagał ci? Bo masz dużo błędów.
Nie. Nie, nie pomagał. Tylko e, ten tata mi trochę pomagał i powiedział, że ostanie tylko jedynki.
No to nie, nie słuchaj taty. Tata zawsze był durny. Dobra. Możemy te za, e, zamknąć drzwi spokojnie. Okej, więc em, moja kochana, czemu taty słuchasz?
Nie słucham go wcale.
Właśnie ty jesteś dobra, wiem o tym.
Proszę, rób.
Mhm.
Jedz tutaj, a ja ci nie będę przeszkadzać, okej?
Poczekaj, trochę zostawię na później, bo na lekcji jest lekcja jest na później.
Dobra. Dwie minutki później. Dobra, zobaczę, czy ona to w ogóle zrobiła. Zrobiłaś to?
No, a ja dostałam piątkę znów.
Mm, dwie minutki to minęło, więc nie powinnaś dostać piątki. Więc może jutro pójdę do szkoły i poprawisz tą jedynkę.
No.
I przeczytasz pani, a nie się lenisz ciągle w telewizorze. Chodź, teraz masz przerwę, chodź.
No dobra, mam się.
Na telewizor.
Ej, mama, wiesz co? Pani powiedziała, że jestem najlepszą, o, jestem najlepszą ucznią na świecie.
Albo nie, po... Albo nie. Poopowiadaj mi trochę, jak tam w szkole.
Fajnie, bo ten pani powiedziała, że jestem najfajniejszą e, uczennicą na świecie.
Czekaj. Dla mamy tutaj. To jest dla mnie. O, no, słuchajcie.
E, ten, e, pani
Wiem, że pani cię pochwaliła, bo nie mówiłam, że jesteś idealną uczennicą. I dlatego cię chwalę teraz. I, i masz być bardzo grzeczna w szkole.
i po, jestem grzeczna i
Dlaczego masz jedną uwagę? Czekaj, pani mi coś wysłała. Mm. Co to jest? Co to ma być?
to, to moje e, ten e,
To jesteś ty.
nie, to ktoś inny. Czarne włosy.
Jasne, jasne.
Czarne włosy.
Może pomalowałaś włosy?
To moja koleżanka.
Masz taki e, nastolatkowy bunt. Wiem.
Nie, to nie ja.
Tak, dobra, dobra. Nastanie szlaban.
A nie, to nie ja.
Szlaban.
A to nie ja.
Szlaban.
To moja koleżanka, ta, ta, która mnie nienawidzi.
Podaj mi pilot. I mów. Mów tem.
To nie ja.
I tak, i tak szlaban dostajesz. Do kuchni marsz. Do lekcji. Do lekcji, w tej chwili. Nie ma? A jest tutaj. Dobra.
Hmm.
Chyba to masz.
Dzień dobry.
Dobra.
Dzień dobry.
Jeszcze nie masz laptopa.
Ostaniesz pani, ostaniesz e, szóstkę z plusem. Bo za to, że robię wszystkie lekcje. Brawo na nią.
Yy, proszę pani, to chyba pomyłka.
Tak.
Pomyłka?
Nie.
To naprawdę czy pomyłka?
Naprawdę.
Brawo, córeczko.
No bo tam, bo ona się uczyła wszystkie lekcje, co mówiliśmy o niej.
To nas... Czekaj. Mm.
Hmm.
Chodź, Anna.
Co?
W tej chwili do kuchni. Aha, masz przerwę, to idź. Nawet nie ma laptopa, ale okej. Mm.
Muszę się umyć. A gdzie mój szyszak?
Okej. Um.
No chodź, chodź, idź, idź, idź do spania, jesteś stój.
Nie do spania, jeszcze lekcje masz.
Nie, mówię do mojego psa.
<laughs>
Bo śpiący jest. Już mam lekcję, okej.
Jeszcze nie masz, masz długą przerwę, bo religii dzisiaj nie ma.
O, mój szyszak jest głodny. Już go wyciągam. Chodź, idziemy. Idziemy. Głodny jesteś tylko. Chodź. Idziemy. Jesteś mega głodny. No.
Okej. Lekcje już masz.
Okej.
E, z niemieckiego. Masz książki z niemieckiego?
No mam.
Dobra, ja się z nim pozajmuję. Chodź. Chcę po, pooglądać telewizję, żeby nie przeszkadzać, dobrze? A później się pobawić z nią, okej? Okej? Będę ci tutaj pilnować.
Mm.
Usiądź.
Bo
Albo nie, tutaj specjalne miejsce.
umiesz sekretarki. Jak ty umiesz robić sekretarki? Lasagne.
Nie, co ja robię?
Mm. Bardzo pięknie. Ostanie szóstkę z plusem. Dziękuję.
Hmm? Znów
Przerwa.
koniec lekcji. Kolejna szóstka? Hmm.
A teraz kiedy?
Kolejna szóstka?
Gdzie ty jesteś? Kolejna szóstka z minusa? Jak ty się nawet nie uczyłaś?
Uczyłam się. Całą lekcję. Wszystkie robiłam.
To zapamiętałaś? Czy miałaś pod nosem książkę?
Zapamiętałam sobie.
Na pewno.
No.
Ja mam ci niby uwierzyć?
A serio, patrz.
Ja?
Patrz, patrz na plakat.
Aha. Dobra, zobaczę na telefonie. He, szóstka. Kurkę.
O nie.
Mm. Kolejna lekcja. Daj, na lekcję, już.
Dobra, idę, idę.
A ja się go wykąpię. Masz cieplutką kąpiel.
Dzień dobry.
Włączę się.
Kto to jest? Mikołaj, ale ładnie zrobiłaś Mikołaja.
I kolejna szóstka.
Szóstka z plusem.
To z plusem jeszcze jest? Ja dostałam tylko szóstkę z minusami. W moich czasach.
Brawo.
Tutaj sobie usiądź. Kochany ty mój.
Mama, znowu się...
Jest przerwa?
No?
A ty co? Czemu nie na lekcji?
No bo jest przerwa. Pani mówiła przerwa.
<laughs> X D. X D. Trzecia część.